Dzień dobry, zauważyłam, że wszystkie bluzy, które ja mam, są mega niewygodne. Znaczy może nie, że są niewygodne, po prostu to nie jest poziom komfortu, który chciałabym mieć koło domu. I próbuję znaleźć jakąś inną bluzę, bo ja non stop chodzę w jednej i tej samej, bo chcę troszeczkę ładniej dla was wyglądać, bo non stop chodzę w tych samych ciuchach po domu. Dobra, wiecie co? Ubieramy koszulkę, a tą moją ulubioną bluzę po prostu. O 7 rano dzisiaj, bo moja koleżanka jechała pociągiem gdzieś, podeszłam do niej po kurtkę. Tak, to jest hint na mój kostium halloweenowy. To jest moja druga kawa dzisiaj, ja muszę wam, znaczy już wam to opowiadałam, ale... To nie jest kubek, to jest słoik, to jest mój ulubiony słoik do kawy. Po prostu on jest taki duży, on jest taki fajny. No i Blue mi zepsuł, i Blue mi wskoczył na blat wczoraj i akurat jebut, wszystko poszło na ziemię i mi się zepsuł, ale zabrałam kolejny, mam nadzieję, że ten mi się nie zepsuje, bo one naprawdę to są zajebiste kubki na kawę. I wiem, że są takie podobne w Ikei, więc muszę sobie kupić taki prawdziwy kubek, bo nie wiem, czy to naprawdę powinno mieć gorące napoje w nim, nie wiem. Od taty mojego chłopaka w prezencie dostałam taki bardziej fancy, tylko że my go nie używamy, my go zostawiamy tam z tym wszystkim fancy, fancy alkoholem i wszystko, my go nie dotykamy, ale ojciec mojego chłopaka mieszka w Kanadzie i on mi kupił prawdziwy kanadyjski syrop klonowy. Ja nigdy w życiu nie próbowałam, co do mnie dzwonią, nie próbowałam syropu klonowego, ale dzisiaj go spróbowałam właśnie do kawy i powiem wam, zajebista. Pewnie będziecie się pytać o przepis i ja dopiero ostatnio zaczęłam jakby pić kawę tak regularnie, więc ja dalej tam próbuję jakieś takie różne przepisy, ale tutaj to jest taki mój jeden z pierwszych takich <laughs> kaw, do których używałam bardzo dużo jakby rzeczy. Mamy tutaj tak, syrop klonowy, jedna łyżeczka syropu klonowego, jedna łyżeczka brązowego cukru, troszeczkę ekstraktu z wanilii i cynamon. I tyle. I na górę zawsze daję brązowy cukier i cynamon. I powiem wam, że jest bardzo dobra. I nie jest nawet jakaś taka bardzo słodka. I do tego użyłam kapsułkę Pumpkin Spice z Nespresso. I ja zauważyłam, że chyba piję bardzo dużo kawy, albo może dlatego, że moje kawy są takie wielkie, bo bardzo szybko kończą mi się te kapsułki z Nespresso. Ja uwielbiam <laughs> znajdywać półki, na których mogę dać aparat. To jest nowa półka.
Na niej jest, to jest taka malutka półeczka i na niej jest roślinka cioci Agi, ale powiem wam, że ja zawsze dzień po myciu włosów, bo ja myję włosy wieczorem, czuję się bardzo ładnie. Nie wiem, od czego to zależy, może dlatego, że moje włosy po prostu są takie lśniące, ale wydaje mi się, że po prostu moja twarz lepiej wygląda. Może też dlatego, że te moje pejsy, one takie są ładne, takie kurde, wiecie, obejmują moją twarz tak ładnie, ale po prostu popatrzyłam na siebie dzisiaj i po prostu pomyślałam, kurde, jaka ja ładna jestem. A ostatnio się tak troszeczkę dołowałam, bo po prostu nie wiem. Jakaś po prostu, nie wiem, dziwnie wygląda. Wydaje mi się non stop, że moja twarz jest jakaś taka spuchnięta. Próbuję robić różne jakieś takie masaże, lymphatic drainage, próbuję znowu się wkręcić w głaszę. Nie wiem, po prostu ostatnio się nie czułam tak jak ja, ale zawsze po myciu włosów mam takie... I dlatego jak byłam młodsza, to dosłownie myłam włosy codziennie, ale to wtedy, kiedy miałam takie mega krótkie włosy, bo po prostu na drugi dzień zawsze się tak fajnie czułam. Ale teraz mam dłuższe włosy i szczerze, po prostu mi się nie chce. Po prostu mi się nie chce. Myję włosy co 3-4 dni. Normalnie to bym myła co 2, żeby po prostu był ten taki ładny efekt, ale po prostu jestem leniwa, nie chce mi się. Myślę, że później pojadę na siłownię. Chciałabym coś upiec. Znowu. Chciałabym coś upiec. I zastanawiam się, czy upiec coś dzisiaj, czy w przyszłym tygodniu. Tylko że w tym tygodniu ja mam wolne od szkoły i nie, że się chwalę, ale moi drodzy, ja robię przezajebiste cynamonki, okej? Raz zrobiłam normalne cynamonki i drugi raz zrobiłam cynamonki z kremem borówkowym, z jagodami, z cytryną. W środku był taki cytrynowy krem z mascarpone. Jezu, jaki był dobry. Więc muszę wam powiedzieć, że cynamonki to moje strong suit. I ostatnio robiłam muffinki dyniowe. Właśnie pokazywałam je z kremem Philadelphia. One też, kurde, były zajebiste. Ale ja dopiero piekłam, więc nie wiem, czy powinnam znowu piec, czy powinnam poczekać, ale nie wiem, strasznie mnie korci, żebym to zrobiła dzisiaj. Tylko że problem jest taki, że boję się, że nie będę miała na tyle składników, ale zapytam się wujka, czy będę mogła piec dzisiaj i tak będę jechała na siłownię. Wiem, szok. Więc od razu podejdę i kupię składniki. Sprawdzam, jakie mamy składniki, bo ciocia do mnie zadzwoniła i poprosiłam ją, żeby ona tak słodziutko porozmawiała z wujkiem, żeby po pracy dla mnie pojechała do Tesco. Zobaczymy, czy to zadziała, czy będę musiała sama jechać, bo serio, chciałabym upiec te cynamonki, naprawdę mam ochotę na cynamonki i znalazłam mega łatwy przepis, który wygląda zajebiście. Sprawdziłam i mam wszystko oprócz jogurtu greckiego, białego cukru, cukru pudru, niesolonego masła, heavy cream, czyli jakby śmietanka 18. 18? Czy Nie wiem, ta łaciata taka ta czerwona i serek Philadelphia. I <laughs> potem wysłałam wujkowi takie słodziutkie emotki, więc miejmy nadzieję, że on mi pojedzie i je kupi. Love you, wujek! Jeżeli oglądasz ten film, to pamiętaj, że moje cynamonki są zajebiste. Pamiętasz, jakie one były w tamtym roku? Jakie dobre. 5 minut temu była piękna pogoda, a teraz chmury i to naprawdę ciemne chmury, aż tak tego nie widać na kamerze, ale naprawdę masakra, uwielbiam. I love Ireland, naprawdę, tutaj pogoda jest dwubiegunowa. Naprawdę, myślałam, że dzisiaj będzie ładny, słoneczny dzień i ja się zawsze cieszę, kiedy jest słoneczko w Irlandii, bo to jest po prostu witamina D i był taki jeden miesiąc, gdzie w ogóle nie było słońca i byłam taka smutna przez cały miesiąc, a później przez jeden dzień było słoneczko i byłam taka szczęśliwa, więc don't underestimate the sun, don't underestimate vitamin D. Czy wy też, powiedzcie mi, czy wy też oglądacie mukbangi, jak jecie? Jeżeli nie wiecie, to mukbang to jest jakby jak ludzie po prostu jedzą przed kamerą. Uwielbiam oglądać mukbangi, jak ja jem. Nie wiem czemu. Właśnie się dowiedziałam informacji, które zmieniły całe moje życie. Ja zawsze w przepisie, zawsze jak piszę, że muszę dodać drożdże, to super, excellent, zajebiście. Ja dodaję je po prostu do suchych składników. Teraz dzwonię do cioci i pytam się jej, bo w tym przepisie na cynamonki mówi mi, że ja muszę je wymieszać, te drożdże z cieplutkim mlekiem i tam je zostawić na jakieś 7 minut, żeby one się zrobiły takie drożdżowe. Ja dzwonię do cioci i ja się pytam, czy ja muszę to robić, czy ja nie mogę ich po prostu dać do suchych składników. I ja myślałam, że ona powie tak. Nie, okazało się, że muszę je dać do ciepłego mleka i że ja tak powinnam robić za każdym razem, kiedy robię jakieś ciasto. I nie wiem, zobaczymy, czy to ogólnie zmieni konsystencję tego ciasta, bo ja zawsze po prostu bang i dodaję do suchych składników, więc nie wiem, dam wam znać, zobaczymy. Chciałabym być estetyczna, żeby był taki troszeczkę gloomy, ale moja kuchnia jest strasznie ciemna, więc niestety we're using the big light. Okay, we're bringing out the big guns. Więc jej drożdże wyglądały inaczej. Nie wiem, czemu moje tak wyglądają. I ain't got a clue. Okay? No clue. Nigdy nie dodawałam greckiego jogurtu do ciasta, ale tak piszę w przepisie, nie wiem, może to jest jakiś sekretny hack. Nie mam bladego pojęcia. Piszę half a cup, więc my to dosłownie robimy na oko. Mój guess to, że to... O!
Weronika w kuchni to <laughs> zły pomysł. Teraz mierzę, ile potrzebuję mąki, ale ciocia i wujek zawsze, bo oni zawsze mi robili measuring i zawsze się denerwowali, kiedy przepis mówił w cups, że ile na przykład, nie wiem, jak się to mówi po polsku, że ile kubków jakby, że piszę na przykład gram, a piszę w kubkach, nie wiem, w Ameryce tak chyba robią. I szczerze, moim zdaniem tak jest mi łatwiej. Może to dlatego, że po prostu ten nasz taki measuring, coś tam, coś tam, ja nie umiem tego obsługiwać, moim zdaniem to jest zepsute, nie umiem tego robić, non-stop mi się zmienia na jakiś tam inny, nie wiem, <laughs> nie wiem, ja wolę to po prostu zrobić używając kubka. Znaczy, że czasem mi nie wychodzi, ale słuchajcie, kiedyś spieprzyłam chocolate chip cookies używając tej metody, ale słuchajcie, you live and you learn, alright? Biegnę do mojego chłopaka pożyczyć mąkę, bo jakoś, nie wiem, jakimś cudem brakowało mi mąki. Ja tego nie rozumiem, bo ja dosłownie ostatnio kupowałam mąkę. Pełny ten, kilo mąki. Okazało się, że nie mam mąki. <laughs> Że mi brakło mąki. Potrzebowałam ile? 4 kubki, czyli ile to jest? 500 gram, 4 kubki i pół kubka. Mi brakło. I jeszcze zanim on mi odpowiedział, to minęło chyba z 10 minut, bo ja do niego pisałam, dzwoniłam, a on nic, bo on grał. Więc panika. Była panika, bo ja myślałam, że kurde nie będzie mąki, że będę musiała biec do sklepu. Jeszcze zapomniałam kurtki. Winda mojego chłopaka jest taka ładna, moja jest taka smutna. Okej, strike a pose. Mamy mąkę, tylko że teraz to jest mąka poznańska, to nie jest mąka... Nie, sorry, to jest teraz mąka tortowa, nie poznańska. Ostatnio znowu nie dopilnowałam jakby ilości wody, ile piję. I nie wiem, czy to są migreny, nie wiem, co to jest, ale dopadają mnie takie bóle głowy i moim zdaniem piję okej wody, bo piję dużo herbat, <laughs> wiem, że kawa to nie woda, <laughs> ale piję dużo kawy i po prostu nie wiem, wydawało mi się, że to wystarczy. <laughs> Ale Jezus, nie liż mnie! Ale <laughs> ewidentnie nie. Nie wiem, czy to są migreny, nie wiem, co to jest, ale prawie codziennie mnie boli głowa. I zauważyłam, że rzadziej po prostu dostaję bóle głowy, kiedy piję dużo wody. Nie wiem, czy to są migreny, nie wiem, czy to jest stres, ale na przykład jak jestem w szkole, to jest masakra, bo ja nie biorę ze sobą wody do szkoły, bo ja nie lubię chodzić do WC, jak jestem w szkole, więc zawsze biorę albo herbatkę, albo kawę. Ja po prostu <laughs> nie lubię chodzić do toalety, jak jestem w szkole i nie biorę ze sobą paracetamolu do szkoły, to znaczy teraz zacznę. I jak mnie boli głowa w szkole, to normalnie nie ma mnie.
I teraz zostawiamy, to no, jakie piękne, zostawiamy na jakieś kolejne 30 minut i później je pieczemy. I jak one będą się piekły, to będziemy robić cream cheese frosting. Czy wy kiedykolwiek w waszym życiu widzieliście coś takiego? Bo ja nie, serio. Serio. Ja mu dałam jedzenie dosłownie 5 minut temu i nie zjadł. Moje cynamonki są gotowe. Tutaj miałam sytuację, bo dwie mi się nie zmieściły, więc musiałam wziąć takie mniejsze. Ale nostalgia, ja w tym zawsze jadłam naczosy, bo to była nasza taka weekendowa tradycja. Jezus. Masz, no masz, no masz. To była taka nasza weekendowa tradycja, żebyśmy jedli naczosy i właśnie jadłam je w tym. I ciocia Aga i wujek mieli taki większy w tym samym kolorze i to było bardzo słodkie.